Cześć! W dzisiejszym odcinku zajmiemy się przygotowaniem dania typowo obiadowego. Nasze danie będzie składać się z makaronu oraz sosu na bazie suszonych pomidorów oraz serka mascarpone. Jeżeli chcielibyście dokładnie kupić odpowiednie składniki, to zachęcam Was do przepisania przepisu, który wyświetla się tutaj, lub ewentualnie, jeżeli ktoś ma problemy z pisaniem, to zrobienia sobie zdjęcia. Ogólnie z pewnością jak pójdziecie do sklepu i pokażecie, jakie składniki potrzebujecie, to przy odpowiednim sformułowaniu prośby pani w sklepie z pewnością Wam pomoże. Jeden słoik suszonych pomidorów w oleju i najlepiej jakby były już pokrojone w paski. Jednak jeżeli nie uda Wam się dostać pokrojonych, to kupcie po prostu w całości, a na którymś etapie przygotowania zwyczajnie się je pokroi. Makaron, jedno opakowanie serka mascarpone, czyli około dwieście pięćdziesiąt gramów, sto pięćdziesiąt gramów szynki szwarcwaldzkiej, jedną kostkę bulionu drobiowego oraz do smaku sól i pieprz. Akcesoria kuchenne, jakie będą Wam niezbędne do przygotowania naszego dania, to patelnia, garnek do ugotowania makaronu, durszlak do odcedzenia makaronu, jedna duża łyżka oraz jedna mała łyżeczka, nóż do pokrojenia szynki oraz ewentualnie do pokrojenia pomidorów suszonych, jak nóż to i deska do krojenia, drewniana łopatka i szklanka. Najpierw wlejemy pół garnka wody. Jakbyście mieli problem, ile to jest połowa garnka, to proponuję położyć sobie garnek w ten sposób i wyobraźcie, że chcecie sobie go przekroić na pół, czyli mniej więcej tu. Następnie postawcie garnek i już powinniście wiedzieć, gdzie jest mniej więcej połowa. Wodę możemy wlać bezpośrednio z kranu lub przygotować ją wcześniej w czajniku. Taki garnek z wodą należy odłożyć na odpowiedni palnik i ją zagotować. Makaron lubi sól, także sypcie do swojej wody jedną całą łyżkę soli. Mniej więcej tyle. I oczywiście zamieszajcie.
Mieszamy tak długo, aż sól się rozpuści. Po zamieszaniu należy poczekać, aż woda się zagotuje. Skąd wiedzieć, kiedy się zagotuje? Ano jak woda zacznie gulgotać i zacznie wytwarzać parę. Jeżeli chcielibyście przyspieszyć zagotowanie wody, możecie użyć do tego również przykrywki. Wtedy całe ciepło nie będzie ulatywać na zewnątrz, a będzie kotłować się w środku. Powinno to skrócić mniej więcej czas gotowania wody o połowę. Jak widać, makaron zaczął już się gotować. Pojawia się para, którą widać, oraz woda zaczyna bulgotać. Także jest to odpowiedni moment, żeby wrzucić nasz makaron. Oczywiście chodzi o gotującą wodę, a nie makaron. Makaronu wsypujemy całe opakowanie. Bądźcie tylko ostrożni, żebyście się nie poparzyli. Następnie po wrzuceniu makaronu należy go wymieszać. Mieszamy makaron po to, żeby się zwyczajnie nie przykleił. Warto o tym pamiętać, żeby robić to co jakiś czas. Mniej więcej, nie wiem, co trzy minuty. Taki makaron gotujemy około ośmiu minut. Jeżeli boicie się, że zapomnicie, to warto nastawić sobie minutnik. Minutnik daje znać, że to już czas sprawdzić makaron. No to do dzieła. Makaron proponuję sprawdzić poprzez zanurzenie łyżki do garnka i próby wyłowienia o takiej jednej sztuki makaronu. Dmuchamy, bo jest to gorące i ostrożnie smakujemy. Makaron być, powinien być odrobinę al dente, czyli taki nie za miękki, ale też nie za twardy. Akurat w tym przypadku po tych ośmiu minutach jest idealny, także można go wyłączyć. Do czystego zlewu odkładacie sobie durszlak. Następnie, chwytając garnek za rączki, przelewacie wasz makaron do durszlaku, durszlaka? Durszlaka. Pusty garnek odkładacie sobie na bok, dlatego że on nam się jeszcze przyda. A makaron w durszlaku odcedzacie. Odcedzacie i zostawiacie aż do momentu przygotowania sosu. Przygotowanie sosu zaczniemy od pokrojenia szynki szwarcwaldzkiej. Do tego przygotujcie sobie deskę, nóż i oczywiście naszą szynkę. Szynkę otwieramy.
W moim przypadku są to dwa opakowania, bo tylko takie mniejsze udało mi się dostać. Przypominam, że taki odpad wyrzucamy do pojemnika na metale i tworzywa sztuczne, czyli do plastiku. Szynkę kroimy w taki sposób, że najlepiej układamy jedną na drugą i kroimy na takie oto właśnie paski. Potencjalnie im mniejsze kawałki, tym lepiej, z tego względu, że szynka wtedy szybciej się usmaży. Możemy też zawinąć sobie ją o, w taki ala rulon i pokroić ją właśnie w taki sposób. Jeżeli pokroiliście już szynkę, to otwórzcie sobie słoik z suszonymi pomidorami. Następnie za pomocą łyżki, tej dużej, przygotujcie sobie taką ilość oleju, czyli całą łyżkę, i wlejcie ją na patelnię. Patelnię odkładacie na odpowiedni palnik, włączacie kuchenkę, a następnie dodajecie wspomnianą łyżkę oleju z suszonych pomidorów. Na tak przygotowaną patelnię dodajecie wcześniej pokrojoną szynkę. Nie przejmujcie się, jak olej się jeszcze nie zdążył rozgrzać. Następnie za pomocą drewnianej łopatki mieszacie szynkę na patelni i pozostawiacie ją tak długo, aż zacznie skwierczeć. Jak dobrze pewnie już słyszycie, nasza szynka zaczęła skwierczeć. Także w międzyczasie zabierzcie sobie wasze pomidory i odcedźcie je z zalewy. Jak to zrobić? Już pokazuję. Odkręcacie sobie słoik, następnie za pomocą przykrywki robicie delikatny lufcik i wylewacie zalewę do zlewu. Ona nie będzie nam do niczego potrzebna. Jeżeli zostanie trochę zalewy, też się nie przejmujcie, świat się nie zawali. Myślę, że będzie ok. Takie pomidory już bez zalewy wrzucacie na patelnię do waszej szynki. Słoik wyrzucacie do odpadów na szkło, a nakrętkę do odpadów na metale i tworzywa sztuczne, czyli do plastiku. Po wrzuceniu pomidorów zamieszajcie wszystko ze sobą, tak żeby się te składniki fajnie połączyły, a i też wszystko się fajnie, równomiernie podsmażyło.
Pamiętajcie, żeby co jakiś czas dbać o to, co się znajduje tutaj na patelni, żeby Wam się te składniki zwyczajnie nie przypaliły. W trakcie, kiedy Wasze pomidory i szynka się smażą, przygotujcie sobie szklankę oraz kostkę bulionu drobiowego. Kostkę należy rozpakować z opakowania i wrzucić ją do szklanki. Natomiast puste opakowanie wyrzucamy do pojemnika na plastik. Kostkę, którą wrzuciliście do szklanki, należy zalać gorącą wodą, przygotowaną najlepiej w czajniku. Wlewacie całą szklankę wody. Następnie za pomocą małej łyżeczki mieszacie zawartość szklanki tak, żeby ta kostka się rozpuściła. Coś takiego. Przygotowany bulion drobiowy wlewacie na patelnię i mieszacie. Oprócz tego należy wlać jeszcze pół szklanki wody. Połowa szklanki wody jest, znajduje się mniej więcej gdzieś tutaj. Jeżeli macie problem z odmierzeniem połowy szklanki wody, standardowo odkładacie sobie szklankę na leżąco, wyobrażacie sobie, że chcecie ją przekroić na pół i kładziecie z powrotem. Trochę mi się przelało, ale to nic. Nic się nie szkodzi. Jest to mniej więcej taka ilość wody. Wodę wlewacie na patelnię. I czekacie, aż cała zawartość patelni, głównie chodzi o ten bulion, zacznie bulgotać, czyli zacznie się po prostu gotować. Jak zacznie się gotować, to zaczną pojawiać się, zacznie się pojawiać więcej takich pęcherzyków wody. Następnie do naszych składników znajdujących się na patelni musimy dodać serek mascarpone. Serek otwieracie, taki odpad wyrzucacie do plastiku i za pomocą dużej łyżki zawartość wlewacie na patelnię. Starajcie się tak wszystko wyskrobać, żeby tego sera zostało jak najmniej w opakowaniu. Takie opakowanie wyrzucamy oczywiście do plastiku. Po dodaniu wszystkich składników, w sumie prawie wszystkich składników do, na patelnię, należy wszystko ze sobą wymieszać, a następnie dać szczyptę soli i szczyptę pieprzu. Przypominam, że szczypta wygląda w taki sposób. Złączacie te dwa palce, nabieracie sól i pieprz oczywiście i dodajecie ją do waszych składników znajdujących się na patelni.
I tak samo robimy z pieprzem. Całość należy dokładnie wymieszać, aż uzyskamy taki jednolity kolor. Wasz sos też powinien stopniowo gęstnieć, ale cierpliwości. Taki sos zostawcie sobie aż do momentu zagotowania, czyli w momencie, kiedy zaczną tworzyć się bąble, to wtedy należy go wymieszać ponownie. W międzyczasie przełóżcie wasz odcedzony makaron do garnka. Trochę się skleił, ale to nic. Dla pomocy użyjmy sobie łyżki. O, i jest. Prawie. O, pusto. Jeżeli spadnie Wam makaron, macie dwa wyjścia. Albo możecie go wyrzucić do odpadów biodegradowalnych, albo opłukać i wrzucić z powrotem do garnka. Jeżeli makaron skleił się Wam mniej więcej w taki sposób, warto go trochę rozdziabdziać za pomocą łyżki, tak żeby po wlaniu sosu każdy, każda sztuka makaronu została nim fajnie oblepiona. Może zajrzyjmy, co jest naszym sosem. Jak widać, sos zaczął już bulgotać, także należy go wymieszać. Jak też pewnie widzicie, zaczyna on powoli, powoli gęstnieć. I tutaj już w zależności od Was, jak gęsty sos lubicie, tak długo go mieszacie. Ja osobiście jeszcze bym trochę poczekał. Im dłużej będziecie sos w taki sposób mieszać i trzymać go na gazie bądź palniku, tym bardziej on powinien robić się gęst-, gęstszy. Jeżeli stwierdzicie, że wasz sos ma już odpowiednią gęstość i taki wam odpowiada, to trzeba go przelać do garnka z makaronem. W takiej postaci warto nasz sos z makaronem dokładnie wymieszać, tak żeby można było się cieszyć i makaronem, i sosem przy każdym kęsie. I gotowe. Tak gotowy obiad można już zajadać, ale proponowałbym może najpierw posprzątać.